Dzień dobry, dobry wieczór, cokolwiek spora, kiedy Państwo to oglądacie. Witam Państwa bardzo serdecznie i zaczynamy kolejny odcinek na naszym kanale. Zachęcam serdecznie do subskrybowania tego kanału przez przyciśnięcie przycisku poniżej. Cóż będziemy, o kim, o czymż będziemy mówić dzisiaj? Brytyjczycy, a tak naprawdę członkowie partii konserwatywnej płacący składki, będą wybiorą człowieka, który będzie następnym premierem Wielkiej Brytanii, nas zastąpi panią prezes, premier May. Najbardziej prawdopodobnym kandydatem jest Boris Johnson. Boris Johnson jest zwolennikiem Brexitu i byłym ministrem spraw zagranicznych, więc jakby jest osobą, która już pełniła funkcje rządowe i całkiem nieźle mógłby być tym premierem. Natomiast jak zwykle twierdzą jego, jak zwykle twierdzą jego zwolennicy, największym wrogiem Borisa Johnsona jest Boris Johnson, czyli on sam. Ma wielką zdolność do robienia różnych rzeczy, które przykuwają opinię uwagi publicznej, całkowicie, że tak powiem, odchodząc od głównego tematu, który go, którym chciałby się wypowiadać. Ostatnio miał sprawę o charakterze obyczajowym, to znaczy ze swoją przyjaciółką, czy swoją kobietą, że tak powiem, tak należałoby o tym powiedzieć, czyli osobą, która ma z nim nieuregulowany stan prawny, a pozostają w związku towarzyskim. Zachowywali się w taki sposób w jej mieszkaniu, że zbudzili sąsiadów, którzy wezwali policję, z przypuszczeniem, że pani, pani przyjaciółka, że tak powiem, jest w niebezpieczeństwie i jest tu jakieś zagrożenie. Ale nie to jest głównym problemem Borisa Johnsona. Głównym jego problemem jest sprawa sądowa pod hasłem trzysta pięćdziesiąt milionów. Cóż to jest ta sprawa? trzysta pięćdziesiąt milionów na tydzień w opinii Johnsona wpłaca Unia, Wielka Brytania do Unii Europejskiej, czy płaci na Unię Europejską. W związku z powyższym jego argument był następujący, że zamiast należeć do Unii i płacić składkę trzysta pięćdziesiąt milionów, to lepiej jest te pieniądze przeznaczyć na N H S, czyli ekwiwalent naszego N F Z-u, czyli na służbę zdrowia. Sprawa jest o tyle skomplikowana, że po różnych, tak powiem, procedurach udało się ustalić, że Johnson w żaden sposób nie jest w stanie się wytłumaczyć, skąd mu się wzięła ta suma trzysta pięćdziesiąt milionów.
No i myślę, że tak naprawdę kłamstwo przez polityków jest w tej chwili uważane za coś znakomicie normalnego i w zasadzie człowiek się nie powinien tym w żaden sposób przejmować. No, najlepszy przykład to jest tutaj zaraz z naszego domowego ogródka, tak jest prezes, premier Morawiecki, który dał się złapać na mówieniu nieprawdy w taki sposób, że dwa razy został skazany przez sąd. A bądźmy świadomi, że nie każde kłamstwo nadaje się do udowodnienia przez, yy, przed sądem. To znaczy bardzo często to jest tak, czasami jest to tak powiedziane, że wiadomo, o co chodzi, ale nie ma tego konkretu. Tam się dał złapać za konkret, więc to jest taka sprawa dość poważna. No i jakie były skutki? Skutki były żadne. To znaczy jego ugrupowanie wygrało w wyborach, tak? To znaczy nam, mieszkańcom Polski, nie przeszkadzało to, że premier, czyli taka główna twarz, że tak powiem, kampanii samorządowej, kłamie w żywe oczy, tak? Mówi nieprawdę. Tak? Z jednej strony, a z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na badania zaufania do, do premiera, no to też się okazuje, że ten poziom zaufania do premiera jest stabilny, całkiem duży i tak jakby nikomu nie przeszkadzało to, że nie przeszkadzało to, że politycy kłamią. No i na koniec, że tak powiem, podsumowanie, czyli kara dla premiera Morawieckiego, czy, czy, ten, za, przy, przy, że tak powiem, zawyrokowana przez sąd, obowiązek oświadczenia, że powiedział nieprawdę. To jest jedna rzecz, a po drugie wpłata jakiejś symbolicznej kwoty na, na cele dobroczynne. Więc, mówiąc krótko, to, to prawie, że tak powiem, jak niezachowanie bezpiecznej odległości w ruchu drogowym. Też taki bardzo, że tak powiem, trudny do, do stwierdzenia, że tak powiem, czy zachowałem odpowiednią odległość, czy nie, to i tak wszystko wychodzi dopiero ex post w momencie wypadku. No ale dlaczego ta sprawa w przypadku Johnsona jest taka poważna? Otóż ona jest poważna z bardzo prostego powodu. Mianowicie, że w takim kraju jak Wielka Brytania obowiązuje różne stare prawa. No i sprawa, którą dotyczy Johnsona, bazuje na prawie nie z dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku, tylko e, obowiązuje prawo z wieku trzynastego, e, kiedy, za, mm, kiedy to sprawa poświadczenia nieprawdy przez poważnego urzędnika państwowego, w tym przypadku ministra, e, była sprawą bardzo poważną i jemu grozi za to dożywocie. Czytaj, w trzynastym wieku rządziła za to, za to kara śmierci.
No i to jest taka może prosta uwaga, że być może trzeba byłoby do tego wrócić, żeby nasi politycy przestali mówić nieprawdę, to znaczy, by nie traktować to jako nie wiem, stłuczkę czy coś takiego, tylko traktować to dużo poważniej. Żeby politycy przestali kłamać, żeby to ktoś coś mówi, to żeby to było coś warte. Ja mam taką propozycję, że może byśmy zaczęli od y, czegoś bardziej widowiskowego niż y, skazanie na dożywotnie więzienie. Na przykład od kary chłosty. Uważam, że publiczna kara chłosty wymierzona na przykład ministrowi Ziobro mogła mieć bardzo przyzwoitą oglądalność. I myślę, że bardzo wiele, wielu osobom by się to spodobało ze wszystkich stron, że tak powiem, spektrum politycznego. No, ale zobaczymy, co tam będzie. A na początek myślę, że to też jest nasza świadoma decyzja, kogo wybieramy. No i może byśmy głosowali mniej na ludzi, którzy mają problemy z prawdomównością. No i zobaczymy, co zrobią Brytyjczycy. Serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam na następny odcinek i do, do usłyszenia.